No, kolejna taka informacja dla Was o malinach. Widzicie, że widzę, że oglądacie filmy, także z Wami się dzielę. Zobaczcie, tutaj takie czarne plamy są przy malinach. Co to jest? A to jest taka ziemia kupiona w Castoramie. Ona ma kwasowość 5,5, 6,5. No i podsypałem ją po to, bo że ta, jak to powiedzieć, woda jak będzie przenikać, to będzie jeszcze dodatkowo polepszać, jakiś witamin ma dostarczać do roślin. To tak jakby maliny rosły gdzieś na jakimś torfowisku. Przejdźcie się, zobaczcie w lesie, zaobserwujecie, że one tam się tak rozkrzewiają i bardzo ładnie rosną. No te moje też nie narzekam. No troszeczkę chyba coś pomoczyło z rana, bo teraz jest godzina 9:30, także widzicie, liście są w wierzchu mokre. No ale ładnie rosną. O tam zobaczcie, taka kępa jest tych malin, o tu, tu, tu. W tamtym roku stamtąd wyrósł taki pęd, co miał 2,5 metra długości, ale nie zdążył nawet zakwitnąć i nie miał owoców. A w tym roku uciąłem tamten pęd na jesieni i w tym roku zobaczcie, jak się rozkrzewił, ile ma malin. No widzę, że to jakaś inna odmiana chyba maliny, bo nawet po liściach widać, że one są inne. No bo te są inne, ale dla mnie to nie ma znaczenia, bo ja w to nie wnikam. Tu zobaczcie, nie wiem, czy to przymroziło coś, czy coś się stało. I to zobaczcie na samej górze. O, widzicie, co się stało. Także staramy się, chodzimy koło malin, pielęgnujemy, bo czasami są jakieś szkodniki, że szkodnik wgryza się na liściach i liść się zawija. Także to też trzeba sprawdzać. Na razie tego tutaj nie mam. To jest bardziej zimna, czy no nie wiem. Nie wiem, z czego to się wzięło. No po prostu o coś takiego. Ale ten szkodnik, co się wgryza, to po prostu liście się zawijają i pęd przestaje po prostu rosnąć większy. Na razie tego jeszcze nie ma, ale w tamtym roku miałem kilka razy. No te to w tamtym roku to były bardzo, bardzo słabe, a w tym roku już zobaczcie, całkiem, całkiem. Tu są dwa pędy, nie, trzy. Tutaj ten jest tegoroczny, ten.
No a tamto resztę to są już tegoroczne. Ten to jakiś taki słaby, o tutaj, ale to już taki jakiś może był jeden ten się trafił gatunek. No jak te maliny się tutaj, jak to się mówi, zadomowią, no to prawdopodobnie one tu zostaną, bo tu się zrobiła taka ziemia lekko próchnicza, bo ja tutaj sypałem trawę. No ale teraz gdzie tutaj sypać trawę? Bym poprzysypywał maliny. Między rządkami była trawa. No także, no, żeby ziele nie rosło. No tutaj też pododawałem, zobaczcie, tutaj też taka roślinka przymarzła, ale tutaj zobaczcie, odpuściła pęd. No specjalnie ja, jak to się mówi, po liściach nie leję, no ale deszcz pada po liściach, także nic na to nie mamy wpływu. No tam jaka ładna roślinka się zrobiła, też liście, zaraz to powinno słońce troszeczkę mocniej operować, chociaż jest lekki wiatr i to powysusza. No to można to się bawić, jak się ma się 10-20 krzaków, no ale ja już mam, mówię, około 200. No część się, jak to się mówi, się nie przyjęła. O, tu zobaczcie, tu jest bardzo dobrze nasłonecznione. Tutaj mamy na końcu tą odmianę polana. O, zobaczcie, jaki ładny krzak. No pomimo zimna jakoś sobie radzi. Jakoś sobie radzi. O. Duże liście. Także tutaj też podłożyłem tej ziemi. Tą ziemię kupiłem w Castoramie. Worek 80 litrów kosztował niecałe 22 zł. No także tutaj jest 20 krzaków. Z tego co patrzyłem, to ile się przyjęło? 3, 6, 8, 10, 12. Na 20 się przyjęło. Ale tutaj zobaczcie jeszcze, o tu puszcza, to tu będzie prawdopodobnie coś. No zobaczymy. Na razie tego jeszcze nie wyrywam, bo jeszcze może popuszczać pędy. O, tutaj coś się dzieje. Także tutaj jeszcze jak ciepło będzie, on może odbić. Także wyrwać to zawsze zdążymy. No a tutaj przejdźmy sobie dalej. No tutaj są już moje maliny, co rosły tutaj, mówię, pod tymi drzewami. I one tutaj, jak zobaczcie, jak one sobie tu radzą, na nowym miejscu, nawożonym dobrze. No one tam tak nie rosły tam, powiem, o tak. No tutaj też o, wszystkie się nie przyjęły, bo tutaj, jak to się mówi, może mróz trochę zmroził, jak były młode pędy, bo już jak roślina ma malinowa większe pędy, no to ona sobie radzi. No a tutaj to były te pozyskane, tutaj ten ładny krzak się robi. Także trzeba obserwować, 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 żeby Maliny dobrze rosły i zdrowo, żebyśmy mieli dużo owoców. Dziękuję.